When it's just you, well, times can be tough. When there's no one there to catch.
Hejka, hejka, witajcie serdecznie, kochani. Dzisiaj taki nietypowy odcinek, ponieważ jedziemy po nowego członka <laughs> rodziny, czyli po pieska. Tylko nie wiem, jak się asymiluje nasza kocia. Nie wiem, czy będzie szczęśliwa z tego powodu, że przywieziemy psa. <laughs> Zobaczymy. Ty jeszcze nic nie wiesz, kotka. Tak. Lusia, ty nie wiesz jeszcze, co cię czeka. Mam nadzieję, że się zaprzyjaźnią. Na razie jest taka grzeczna, spokojna, tak? Rozrabia tylko wtedy, jak jej się nudzi tak naprawdę. I słuchajcie, chciałam Wam pokazać fajny gadżet dla psa, kota, właśnie jak zabiera się pieska gdzieś na spacer dłuższy czy w podróż. To jest bardzo fajne. Zaraz Wam pokażę, rozpakuję, co to takiego jest. Zobaczcie. Fajny gadżet, zamiast zwykłej miseczki butelka na wodę. Butelka napełnia się wodą i tutaj jest taki przycisk. Tu jest dziurka i woda wypływa. Można dać psu wodę, nie wyleje się, bo dozuje się wody tyle, ile trzeba. Więc powiem Wam, wydaje mi się, że fajny gadżet, ale go będziemy testować właśnie dzisiaj z tej okazji, że jedziemy po pieska. Fajny gadżet, słuchajcie, jeszcze nawet widzę, że w środku jest smyczka na rękę. O, nawet dwie smyczki. Może jedna jest zapasowa, bo widzę, że uchwycik jest tutaj tylko jeden. I jest też uszczelka. Ją się tak chyba zakłada. Także powiem Wam, zaraz naleję wodę i sprawdzę, czy nie przecieka.
Okej. Tak się zakręca. Spoko. Dobra, to teraz naleję wodę i zobaczymy. Czy to naprawdę działa? Myślę, że działa, bo już widzę, że fajne takie do ręki, taki gadżet fajny do ręki, no nie? Dobra, naleję wodę. Okej. Woda nalana. Okej, uszczelka założona, nic nie przecieka, czyli fajnie. I teraz zobaczymy, czy to działa. <gasps> A, super, słuchajcie. Zobaczcie. <laughs> Wlewacie wody tyle, ile chcecie. To słuchajcie, mnie się już podoba. Zobaczymy jeszcze, czy piesek będzie chciał z tego pić. Czyli w mojej ocenie gadżet działa, tylko czy on jest odpowiedni, czy faktycznie będzie chciał pić z tego wodę. Będziemy testować.
Kotek niedobrze, jedziemy.
Jest!
Tutaj go daj.
Jest! No. Napiła się? Napiła się malutka? Czekaj, naleję ci. <laughs> Czekaj. No, naleję ci wody jeszcze, no. <laughs> Słuchajcie, sprzęt naprawdę działa. <laughs> Także polecam tą butelkę dla psa, ten sprzęcik. <laughs> Nawet dla małego pieska, słuchajcie. No, no co, smakuje ci, smakuje. <laughs> Bardzo fajne. O, wylała. Ale słuchajcie, bardzo fajne na podróż na pewno. Bardzo fajne na podróż. I to jest fajne, że... Daj no tą butelkę, daj no tą butlę. To jest fajne, że można nalać, a jak piesek nie chce pić wody, to można ją, słuchajcie, z powrotem wlać. Zobaczcie. Z powrotem się wlewa do butelki. Także naprawdę fajna rzecz. A jak, słuchajcie, zareagowała Lusia? Tak zareagowała, słuchajcie. <laughs> Ale co jest najważniejsze, nie ma grubego ogona już, tylko podchodzą razem do siebie, wąchają się. <laughs> Może coś z tego będzie. Może się zaprzyjaźnią. Lusia. Lusia, chodź. <laughs> No nie męcz tej butli już. Mhm. O. Dwie koleżanki. A Foxy wszystko gryzie. Wszystko gryzie, chociaż ma swoje gryzaki tutaj. No to gryzie co popadnie. O nie, tylko nie sznurek od telefonu. Bo nagrywam. Foxy, puść, puść, puść. <laughs> Nagramy Lusię. No. Au! <laughs> Ona jest mała i się chce bawić. No ale ja jestem śliczna. Tak, taki lisek jestem, tak? Bo słuchajcie, Foxy to znaczy lisia pani. Po angielsku lis to fox. Także świetnie jej pasuje to imię. O, zobaczcie, skrobię łapką. Czekaj, już ci naleję. Jak jest puste, masz. <laughs> To skrobię łapką, że chcę pić, żeby jej nalać. Masz, masz, masz. <laughs> No. Kto tam trąbi tak u sąsiada? Kto tam trąbi? No. Słuchajcie, ja gadżet polecam dla zwierzątek, dla kota, psa, gdzieś w podróż, do samochodu czy na spacer. Zabrać ze sobą wodę. Butelka bardzo fajna, zakręcana, nic się z niej nie wyleje. Także naprawdę super. Czyli gadżet działa. Polecam. Zapraszam na następne odcinki. Do zobaczenia. Pa!
When it's just you, well, times can be tough. When there's no one there to catch.